No, drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak mówiłem, widzowie, w poprzednim odcinku jesteśmy znowu oto w tej grze tutaj Find the Auras. Mówiłem, więc widzicie, macie. No, proszę. Jest kolejny odcinek z tego. Dzisiaj, dzisiaj myślę, że pójdziemy w, tutaj w ten teren, tutaj na wprost, tutaj gdzie idę, więc myślę, że dzisiaj też znowu znajdziemy dużo aur. To na początek mamy Nature Aur, Nature Aur, yy, czyli natura. Ok, i sprawdźmy, jak to wygląda. Ej, dla tych, którzy lubią zielony, to może by wam to się spodobało nawet. Phantom, ok. To też jest ciekawe. Co, i to tyle? Ojej, to to jest jakieś słabe, no. Mamy Magic Aura, dobra, to kolejna to jest. Magic, Magic. Epicka. Eee, taka średnia, bym powiedział. Hits. Okej, to jest common. E. Tu jeszcze mam Electric Shock Aura. Elect... Oj. Electric Shock Aura, Uncommon. Uuu, ale fajne. Okej. O, tu jeszcze było kolejne. Mam siedemdziesiąt, widzowie. Na trzysta osiemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden. Yy, Wild, Wild Fire. Tremor. Oj, nie chciałem wchodzić w sklep. Tremor. Okej, taka zwykła. Autumn. Jesień, okej. Też jest ciekawe. Są za Robuxy, aury, okej. Coś tu jeszcze powinno być. No na razie nic. O, tu jest coś ciekawego. O, Air Aura. To będzie ciekawe. Tak coś czuję. No, trochę się myliłem, bo to prawie nie ma efektu, więc mój błąd. A co to jest? Tu się da wejść jakoś? Nie, chyba to jest po prostu takie postawione. Tu coś jest. Yy, super Boosted Aura? Super Boosted.
Wow. Ej, widzowie, to już jest mocna aura jakaś, widzę. Ta epicka, no już zasługuje na swój rodzaj. Midori? Co to jest? Midori. A, coś takiego, no. Powiedzmy, że to może jest ciekawe, ale no trochę słabe jest to. Okej. Kurczę, tutaj, o, muszę przeskoczyć. Użyję kamery, żeby zobaczyć, czy są jakieś aury tutaj jeszcze. Pod mapą coś? Nie, nic. Co? Coś widziałem? Tu coś mam. O, mam cię. Kolejna aura. Thunder Hero. Uuu. Ej, to był dobry dźwięk. Wow. Jaka muzyka w tle, widzowie. O. Odgłośnie trochę, no, żeby lepiej było słychać, więc o. Macie taką muzykę w tle, kiedy ja na przykład, no, teraz będę robił parkour. O. Hmm, też ciekawa bardzo. Oj, nie chciałem zapraszać nikogo. Jestem jakby co, widzowie, na prywatnym serwerze, więc no nikogo nie ma, żadnych graczy, którzy by przeszkadzali. Yy, czy, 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 coś tu jest? Nie, dobra, to idę na toby. Widzowie, jakby co, jak coś jakieś zauważycie, a ja na przykład przegapię, to napiszcie po prostu w komentarzu. To taka pomoc trochę będzie dla mnie. Oj. O. Właśnie o czymś takim <laughs> mówiłem, że ale spadłem, ale zauważyłem. Elt. Okej. Tu coś jest? Tam dalej? Nie. Tutaj też by było dobrze. W sensie dobre miejsce by było do schowania. O, tak. Tak chciałem powiedzieć, no. Ech.
Nie. Aj, dobra widzowie, ja zrobię małe cięcie, bo ja zrobiłem malutką pomyłkę. Okej, widzowie, jestem tutaj u góry. I sprawdzam, czy tutaj będzie kolejne. A. Tego to się nie pisałem. A może chociaż będzie legendarne jakieś, to, to będzie to warte tego mojego poświęcenia. Okej. Dobrze nam idzie. Ale mi się wydaje, widzowie, że ja chyba... <laughs> Matko, skok mi nie działa czasami. Mi się wydaje, że chyba zosta- zostawimy ten parkour, bo chyba nie będę tracił za bardzo czasu na przejście jednego parkura. O, mówiąc o czymś takim. No. Że w ciągu dwóch minut zdobyłem jedno. Ło, fajne. Kurczę, dobra. O, bo nie widzę nic przez to, dobra. Wampir. Też ciekawa aura. Obsydianowa. Co? Też fajna. I też trochę ciekawa ta aura. Krystal. Krystal to chyba to jest taki też zwykły. Ale sprawdzimy. Eee, no mówiłem, taki zwykły to jest. To teraz spinaczka nas czeka na górę. Oprócz tego jeszcze tutaj kolejne. Demon Core. Ciekawe jaka to rzadkość. Epic. Też ciekawe. Aby, aby na pewno nie ma nic.
Ojej. Dobra, to ja po prostu wejdę na szybko tutaj. Oła. Nie tą stroną, kurczę. Dobra. Y, tutaj jest, bo widziałem już to. Fireball. Co? O kurczę, widzowie, znaleźliśmy mityka w naszym odcinku. Ło, jaki on jest... Jakie to jest dużo... Co jest? Drugi mityk na moim koncie, widzowie. Wow. Jedno wielkie wow. Legend to też, też mam tam dużo, pamiętam. Ale ten mityk jeszcze, jest też jeszcze ładny tak bardzo, że no nie powiem. O nie, to będzie... Widzowie, to jest tyle tego, że mamy na kilka odcinków tą całą mapę do znalezienia, dosłownie. Ja tą całą górę już przejrzałem, cała, cała. No już wezmę to tutaj z chmur tych. Wezmę, wezmę, wezmę. Ale i tak dalej nie idę, bo umówiłem się, widzowie, że tutaj będę tą, ten zimowy teren przeszukiwał. Więc to, to, to zostanie na kolejny odcinek. Może jak, może, może jak będzie jeszcze jeden odcinek, ale nie wiem, zobaczę. Jeśli będzie dużo wyświetleń, widzowie, no to zrobimy kolejny odcinek, jakby co. Więc to już macie postanowione. Jeśli dobijecie na, no nawet, no niech będzie pięć łapek w górę, to zrobię taki kolejny odcinek, ale jeszcze dłuższy. Gdzie zdobędę może nawet połowę już tego. Tu połowę. Czyli no to około tam ileś by trzeba było nazbierać. Yy, no i byśmy mieli połowę i potem byśmy, by, może byśmy przerwali, nie wiem. Okej, co to jest? Luffy's Aura. Okej. Tu jest coś, wiedziałem. Space. No, aj. Random aura. Oj. Źle napisałem. Space. Co, co to jest? Cau-, Caution Zone.
No nie mówcie, że ja tu nie wyjdę. No nie, w pułapkę się dostałem dosłownie taką pułapkę. Dobra, to ja widzowie zapauzuję i przejdę obok. Dobra, jestem obok. Oj. I teraz możemy wejść jeszcze raz tutaj. O, to było tam jeszcze u góry. O. Fajnie, nie mogę przez aurę wejść do góry, nie no super. Okej, dobra, będzie dało się zejść. Soul Bind. Też ciekawa aura. Ale mnie widzowie najbardziej ciekawi, co tam jest u góry, najwyżej. Bo tam jest chyba coś bardzo ciekawego, że... Nie no, nie może to... Dobra. Idziemy po to, mówiłem. Wow! Coś z Voidem. Void Portal. Oj, bardzo fajny ten. Mógł być większą rasą niż Uncommon. Oj. Okej. To ja sobie tu kliknę, żeby mi nie przeszkadzało nic. Good Healer. Co to jest? Co? Widzowie, kolejnego mityka znaleźliśmy w dzisiejszym odcinku. To jest niesamowite, ile my dzisiaj znaleźliśmy. Dosłownie. Po kolejnej górze mamy kolejnego mityka. To jest, no, nie, niesamowite. O, dobra, tak można było wejść. O, widzowie. Prawie mamy sto y, aur. Jesteśmy blisko stówki. Tutaj widzę, że jeszcze jest jedna. Loophole. Co to jest? Oj, przez dwa. Epicka. Uuu, ciekawe. Snowing Aura.
<laughs> Ciekawe. I pum, lecimy tutaj, jeszcze jest jedno. Ice Crack, aura. Okej, dobra, gdzie my jesteśmy? My jesteśmy tu. Idziemy do, te do tego domu. A. Ice Crack. O, tu jest. Epicka. Dobra, przez nią też nic nie widzę, więc usuńmy ją. O, jest coś. Dwie rzeczy są. Control. Aura. Co? Trzy? Dobra. Widzowie, za chwilę jest sto, tak. Za chwilę jest sto. Dobijemy to. Fajne. Machine gun. Wow, ej, ale fajne to jest. I sto! Dobijamy sto. Ej, ale mocna aura, co jest? Widzowie, ten efekt jest przekozacki, dosłownie. Przekozacki. Sobie wyobraźcie. Znaczy, nie, nie musicie wyobrażać, ale zobaczcie, jakie to jest fajne. To tak się za mną ciągnie. To jest takie... Takie... O. Nie zau- właśnie zauważyłem coś, co na pewno chyba zauważyliście też na ekranie. O. Shattering aura. sto pierwsza aura. No, szczerze, mi się wydaje, że widzowie, zakończymy dzisiejszą podróż na tym, no, jak tutaj widzicie. Więc widzowie, na razie, cześć i napiszcie, napiszcie czy chcie, chcecie jeszcze jeden odcinek z tego.